Każdy chce zagrać w Opolu, gram i ja. Opole Lubelskie, reprezentacja artystów polskich. Zapraszam Was do bramki. I ostatnia, taka sama, idealna. Starczy. No i to by było na tyle z rozgrzewki. Teraz do bazy, przebiórka i jedziemy.
Trzy, dwa, dawać. Jakiś, nie wiem, zróbcie jakiś gest.
No, no właśnie. Cześć, trzymaj się. Cześć, wygramy.
Poczekajcie, poczekajcie. Cześć, trzymaj się. Cześć, trzymaj się.
Pierwsze zadanie kierownicze spełniłeś, zdjęcie jest. Ładne?
Ładne.
Ten, ten z przodu do wycięcia.
Bardzo ładne, zobacz. Ten to, to jest...
Ten z przodu do wycięcia.
Ale bez tego z przodu to by było ma fatalne, ale jest, wiesz.
Okulary kierownicze, takie włoskie bym powiedział. Kierownik z Neapolu.
Słuchaj, ale to wiesz, jak wychodzi słońce, to ono się
O, jest pan jasny. O, może, a to już i mecz trwa, tak? Jak jest kłopot, to możemy bez piłki grać. Co? Kto ze mną? Kto ze mną? Jak masz na imię? Marcel. Grasz piłę? Co, grasz piłę? Fajnie, ja też. Jest mama, tata gdzieś? Szukaj i machaj, szukaj i machaj, Marcel. Cześć, dzień dobry. Cześć, dzień dobry, dzień dobry, teraz oficjalnie. Cześć chłopaki, cześć dziewczyny. Siema, cześć, dzień dobry, cześć, cześć panie sędzio. Dzień dobry, cześć. Słuchajcie, dłużej będziemy się witali niż grali, ale dobra. Panie kapitanie, pod słońce, pod wiatr, miał być z wiatrem i ze słońcem.
No wiem, co zrobić.
Tak jak wspomniałem, każdy chce zagrać w Opolu, gram i ja. Opole Lubelskie, reprezentacja artystów polskich. Zapraszam was do bramki. Do piły, do piły! Pograj, Cypek, pograj! Czas, czas, nie ma mnie, nie ma mnie! Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Czas! Pięć, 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 daj tę piłę, pięć! Daj tę piłę! Od maksa! W lewo, w lewo, w lewo! Dobra! Czujnie, pany, czujnie! Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo! Skaczemy, skaczemy, skaczemy!
Wygląda to, że rzut karny. Podobno fajne nagranie. Fajne nagranie będzie, wiesz co? Super.
Ogień, ogień, cudowny strzał.
Czy zawsze strzelają tam, gdzie kamera?
Przecież tak, przecież tak nie, nie było umówione.
Brawo, Grzesiek! Panie sędzio, a gdzie ten wóz warowy stoi? Jest, nie, on jest lotny. Nie, ale był karny, rzeczywiście. Był? Tak, naprawdę. Chyba pierwszy raz się przyznam. Był, był, był. Chyba stempel tam był. Zwycięstwo oczywiście nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że strzeliłem gola. E, tak, z karnego. Tak, tak. Pozdrowienia z Opola Lubelskiego. Tam za chwilę koncert. Ale my też niezły koncert daliśmy. Jak to w Opolu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Gabor Bramkarz w dresie.